To są cienie przyszłości.
Nowe cienie przyszłości.
Te same cienie przyszłości. W sumie dużo się nie różnią, tylko tym, że są nowe. <laughs> Te same, ale inne.
Te same, ale inne. Dzisiaj mamy luźniejszy odcinek, yy, ponieważ w sumie nie wiemy, o czym będziemy mówić.
Tak. Zobaczymy, o czym będziemy mówić.
Mhm.
Wiecie, na stronie cienie przyszłości kropka p l jest zakładka propozycje pytań.
Ona jest cały czas aktywna.
I my dosłownie przed chwilą przejrzeliśmy te pytania i zagłosowaliśmy na jedno z nich.
Tak. Tak, bo przejrzeliśmy też statystyki, prawda, które są najbardziej popularne pytania.
No tak, i żeby zobaczyć statystykę, trzeba było zagłosować.
Trzeba, trzeba zagłosować, tak. Mhm. Więc...
Także jesteśmy niewolnikami własnego systemu.
Tak.
Tak, zagłosowaliśmy na e, czy wolno zabijać w samoobronie.
Mhm. Ale to pytanie akurat jest na ostatnim miejscu.
Na ostatnim miejscu, najmniej głosów ma jak dotąd.
Tak, na pierwszym miejscu jest pytanie, czy Biblia popiera pobieranie dziesięciny.
Tak, i o tym powiemy kiedy indziej, ponieważ tutaj wymaga po prostu gruntownego zbadania Biblii, żeby była jasna sprawa.
Tak jest. Drugie pytanie to jest, czy Biblia mówi o tym, skąd biorą się sny. I to też jest temat, którym trzeba się e, podeprzeć Biblią, tekstami konkretnymi, nie?
Ponieważ pytanie jest wyraźne, czy Biblia mówi, więc...
Tak.
Tak.
Ale trzecie pytanie i czwarte jest bardzo ciekawe. Trzecie brzmi tak. Dlaczego Bóg kazał Abrahamowi złożyć Izaaka w ofierze? A czwarte pytanie to, czy Bóg wybacza notorycznie popełniane grzechy? Może od tego czwartego, nie? Zacznijmy.
Tak, tak, bo czy Bóg wybacza notorycznie popełniane grzechy? Jest werset i ten werset jest zapisany w liście do Hebrajczyków, w szóstym rozdziale.
Tak.
Od, werse, od wersetu czwartego czytam z Biblii Warszawsko-Praskiej. Jeśli bowiem ktoś już raz otrzymał światło wiary, poznał wartość darów niebieskich, znalazł się w szczególnej jedności z Duchem Świętym, rozsmakował się we wspaniałości Słowa Bożego i doświadczył sam cudownych przejawów mocy Bożej, yy, znamiennej dla czasów przyszłego życia, a potem taki człowiek mimo wszystko odpadnie od wiary, to jest wprost, wprost niemożliwe sprowadzić go ponownie na drogę prawdziwego życia, gdyż dokonało się w nim jakby drugie ukrzyżowanie i wystawienie na urągowisko Syna Bożego.
No stary, dobrze, że przeczytałeś właśnie z warszawsko-praskiej, z warszawsko-praskiego tłumaczenia, bo to jest yy, napisane ciekawie, odpadnie od wiary. A to jest w sumie coś, coś więcej niż, niż popełnianie grzechów.
Tak, tak.
Nawet, nawet notorycznie, tak myślę.
Tak, tylko wiesz, Biblia Warszawska Pras, Pras, Warszawsko-Praska ma to do siebie, że to tłumaczenie jest bardzo takie, ma dużo interpretacji w sobie. Ono, nie, ono jest najmniej dosłowne. Jest z tych grupy tłumaczeń najmniej dosłownych.
Mhm. No w każdym razie, w każdym razie nie wdając się w tłumaczenia. Jest tu powiedziane, że jeżeli ktoś zakosztował Jezusa Chrystusa, że tak powiem, prawda, to już niemożliwe inaczej, że jeżeli odpadnie, to już niemożliwe, żeby wrócił z powrotem, nie?
No, no i co tutaj, jak ma się do tego ta kwestia, że cały czas grzeszymy, przecież nawet poznawszy Chrystusa.
No bo ja nie znam żadnego takiego chrześcijana, który, chrześcijanina, tak, który by po nawróceniu jeszcze nigdy nie zgrzeszył.
No więc właśnie, a nawet ha, zgrzeszył, nie zgrzeszył, ale co więcej, te notoryczne grzechy, ja mogę powiedzieć sam o sobie, że są grzechy, które, które ciągle mnie kuszą, prawda, i które no, popełniam cały czas. I można to pociągnąć pod kategorię notoryczności, mimo że teraz się wcale tym nie chwalę, tylko zawsze jest poczucie, no, żalu, prawda? Przychodzi się do Boga, prosi się o przebaczenie i tak dalej. I to przebaczenie się otrzymuje, ale potem znowu się upada i tak dalej. I jest ta recydywa, no i co?
No właśnie, czy Bóg wybacza takie grzechy?
Hmm.
Hmm.
Z drugiej strony mówisz o tym, że no, mówiłeś o Jezusie Chrystusie, prawda, i tak dalej, że nie znasz chrześcijanina, który yy, nawróciwszy się i tak nie grzeszy, ale przecież Ewangelia Jana osiem trzydzieści sześć mówi o tym, że jeżeli Chrystus was wyswobodzi, jeżeli Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie. Od czego wolnymi? No od grzechu przecież też, nie?
Mhm. No tak!
No.
<laughs> Wiadomo, że od grzechu. <laughs> No tak, no to, no to, no, no, no tak, no jak to się dzieje?
A mimo to grzeszy.
No bo no ja niestety muszę również o, tutaj przyznać się do, do tego, że jak ja, jak mnie Chrystus wyswobodził, to jeszcze od wszystkiego wolny nie byłem.
No więc właśnie. No więc właśnie. No i jak? Co teraz?
No i co teraz? No to w takim razie sprawa jest zamknięta. No, musimy zakończyć program, pożegnać się i, i tyle. No, najwyraźniej Pan Bóg nas odrzucił i Chrystus nas nie wyswobodził.
A skoro nas nie wyswobodził od grzechu, no to możemy teraz hulać, prawda? Możemy wrócić do naszych grzechów. Oczywiście żartuję.
To co, na, na browarka.
Tak, idziemy.
<laughs> Nie no, wiecie, nie o to chodzi. To nie jest tak. To nie w ten sposób działa.
No.
Ponieważ gdy Chrystus wyswobadza, ty jesteś uznany. To jest jakby legalist... Prze, przez prawo jesteś uznany za sprawiedliwego.
Tak.
Ponieważ przyjmujesz Jego ofiarę. I w tym momencie jesteś tak święty, jak Jezus.
Tak.
Dokładnie.
Chociaż ty jesteś brudny cały czas od swoich grzechów, to jednak masz na sobie, jak to się mówi, szatę Chrystusową, prawda?
Tak. Dokładnie.
Jego przelanej krwi, Jego dokonanej ofiary, nie? Jego sprawiedliwości.
I wszystko jedno, czy już sto razy, czy tysiąc razy upadłeś. Bo Pan, Pan Jezus powiedział, do ilu razy mamy my wybaczać? Aż do siedemdziesięciu siedmiu.
Co jest, co jest liczbą symboliczną, wiadomo.
Co jest symboliczną liczbą zawsze.
Zawsze, tak.
Pan Bóg by od nas nie wymagał czegoś większego, niż sam jest w stanie zrobić.
Tak, na innym miejscu zresztą jest powiedziane, że jeżeli ktoś by do ciebie siedem razy na dzień przyszedł, zrobił ci coś złego, siedem razy przyszedł i prosił o przebaczenie, powiedział, żałuję tego, tak jest dosłownie napisane, to masz mu, masz mu wybaczyć, prawda?
Tak, tak.
Więc tak jak Szymon powiedział, tak samo Bóg nam wybacza, jeżeli coś robimy, a potem tego żałujemy, pod warunkiem, że to jest szczery żal, bo dzisiejsze czasy są takie, że fajnie jest być, jest na czasie być cwaniakiem, nie? Że powiedzmy coś przeskrobiesz, no to udajesz, że jest ci szkoda, że jest ci żal, powiedzmy, czy przed policjantem, czy przed y, nauczycielem w szkole, nie?
Mhm.
Że jest ci żal po to tylko, żeby ci darował, a tak naprawdę to, wiesz, to żal masz z powodu tego, że cię przyłapano.
No właśnie.
Ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi, że cię, wiesz, ktoś przyłapał, nie wiem, z fajką.
Mhm. O trochę inną skruchę chodzi, nie? Czyli, czyli kiedy po prostu czujesz, sam czuj... To jest, ja myślę, taka trochę różnica. Patrz, jeżeli, nie wiem jak miałeś w dzieciństwie, ja tak miałem w dzieciństwie, myślę, że chyba każdy. Jak coś się źle zrobiło, to mama mówi idź i przeproś.
Tak.
No i idzie i tam idzie ten dzieciak, idzie, przepraszam, nie, bo musi.
Tak.
Nie, nie, nie. Ja mówię, ja mówię o skrusze, w której ty sam mówisz, ja bym chciał przeprosić, naprawić, ja sam, ja, ode mnie to wychodzi.
Na siłę.
To jest skrucha, o której mówimy.
Mhm.
Nie? Czyli kiedy ty rozumiesz, że zrobiłeś coś złego, chcesz naprawić to, co jest złego. To tak.
Tak jest.
To w takim wypadku możemy jasno powiedzieć, że to jest skrucha biblijna i Pan Bóg wybaczy.
Mhm.
I ta skrucha, żebyś się też nie dołował. Ta skrucha, nie możesz jej sam wytworzyć, bo jak ją zrobisz? Jak ją zrobisz? Nie wiem. Jak ją wypracujesz? Się nie da. Nie da się. Jedyne, co możesz zrobić, to poprosić Pana Boga o taką skruchę.
Poboczna tutaj kwestia jest też taka, że jak uchronić się przed tą notorycznością, że jeżeli wiesz, że robisz coś złego, jeżeli em, prosisz o przebaczenie Boga, prawda, On ci przebacza i tak dalej, to żeby potem nie było tej recydywy, żeby nie, nie notorycznie grzeszyć, no recepta jest dość prosta, po prostu y, nawet, wiesz, y, nawet na ten grzech nie patrzeć, bo jeżeli zrobisz pierwszy krok w jego kierunku, to i tak wlecisz, i tak cię wciągnie, i tak powiedzmy zaczniesz robić, i tak znowu upadniesz, i tak będzie recydywa.
Mhm.
No tak jest.
Tak jest, tylko że nie zgadzam się z jedną zasadniczą rzeczą.
Da, no.
Powiedziałeś, że to jest proste, ale to nie jest.
No nie jest, nie.
Ponieważ nasz mózg tak działa, że on działa na pewne impulsy i czasem nawet, yy, powiedzmy, jest jakiś grzech, który zawsze robisz, jak, jak wracasz z pracy. Przykładowo, bo zawsze jedziesz tą samą drogą. I teraz sobie powiedziałeś, nie, nie będę robił, nie zrobię tego. No ale jedziesz dokładnie tą samą drogą, wykonujesz dokładnie te same ruchy, te same zakręty yy, i twój mózg nawet daje ci po prostu to, co zwykle robisz. Przypomina ci o tym non-stop. To na tym polega przyzwyczajenie. Także to nie jest takie proste.
Nie jest proste, ale widzisz, Szymon, ja rozumiem teksty, kiedy jest powiedziane, żeby stronić od złego właśnie w ten sposób, żeby nawet, wiesz, na, na dany grzech nie patrzeć i nie spoglądać.
Tak, tak, tak. Mhm.
Że mózg tak działa, to swoją drogą.
Więc trzeba go przeprogramować po prostu.
Że jest podatny na impulsy, na emocje, to w przypadku płci pięknej bardziej, ale w przypadku płci brzydkiej też to się zdarza.
No. Ha.
Tak.
Tak.
Tak. No więc właśnie, więc...
Tak. Ja myślę, że, ja myślę, że Pan Bóg to rozumie. Ja myślę, że On to rozumie i też wiem w moim przypadku, że On to rozumie, no bo jak, jak już powiedzieliśmy sobie, no, no nas się to też tyczyło. Tyczyło, tyczy.
Tak.
Tyczy. Myślę, myślę, że są inne rzeczy, które może teraz nie zdajemy sobie z nich sprawy, ale wiem, że jak przyszedłem do kościoła, jak przyszedłem do Boga, to tego było tak wiele, że nie potrafiłem sobie z tym poradzić.
Stary. Jest jeszcze jedna kwestia w tym. Mianowicie taka, że y, mówisz, odnosząc się do twojego przykładu, że jeżeli wracam codziennie z pracy, jadę tą samą, tą samą drogą i robię to samo, prawda?
Mhm.
Zauważ też, że to może być baza do tego, żebym się usprawiedliwił, bo tak zawsze robiłem, bo jadę tą samą drogą i tak dalej.
No, tak, tak.
Pamiętaj, nasz słuchaczu i słuchaczko, że jeżeli usprawiedliwiasz grzech, to on przestaje być grzechem. Dlaczego? Grzech jest przestępstwem zakonu. Jeżeli grzech usprawiedliwiasz, to znaczy, że miałeś jakiś powód i tak dalej.
Hmm.
I to w sumie nie jest grzech, to nie jest przestępstwo. Grzech nigdy nie jest i nie może być usprawiedliwiony. Bóg nie będzie wysłuchiwał, kiedy przyjdzie dzień ostateczny, że wiesz, że e, bo coś tam, czemu grzeszyłeś i tak dalej. Tutaj jestem po stronie tego sprawiedliwego Boga, nie? E, że, że, że grzeszyłeś, bo, bo coś tam, bo jakieś wymówki.
No tak.
Nie.
No nie, no bo zawsze Pan Jezus miał dużo więcej powodów do tego, żeby zgrzeszyć niż, niż ty czy ja. No.
Więc, więc wracając, wracając do tej recydywy, do tego żalu, jeżeli przychodzisz do Boga i, i mu mówisz, że przepraszam, żałuję, ale zrobiłem to, bo coś tam.
Dlatego nie zrobił, nie?
To nie ma sensu trochę. Nie ma sensu, jeżeli usprawiedliwiasz się sam. To też jest w naszej naturze, żeby się usprawiedliwiać. Dlaczego przekroczyłeś prędkość? No bo była prosta, fajna droga i tak dalej, bo się śpieszyłem, nie?
No tak.
Tak dalej. Czemu zadania w szkole?
Po co mam czas marnować?
Tak, czemu w szkole zadania nie zrobiłeś? Bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam, nie? Grzech nie może być usprawiedliwiony. Tak czy nie?
No tak, zgadza się. Na sądzie nie będziemy mieli żadnych argumentów, bo, bo Pan Bóg da nam taką światłość umysłu, że będziemy wiedzieli, że każdy jest bez sensu argument.
No właśnie.
I w obliczu tego, co zrobił Chrystus, każdy będzie bez sensu argument, kiedy będziemy widzieć tak naprawdę tą sprawę.
No właśnie, ale, ale widzisz, w tym wszystkim to nie jest tak, bo, bo tak trochę teraz w pesymistyczny ton uderzamy, nie? Więc odpowiadając po prostu na pytanie, czy grzech nawet notorycznie popełniany może być przebaczony, ja uważam, że tak.
Oczywiście, bo ja myślę, że nawet nie ma grzechu, który jest jakby notorycznie popełniany, bo każdy grzech jest trochę inny.
Odpowiedź brzmi tak. Może być przebaczony.
Każda sytuacja jest trochę inna. Dwa razy nie wejdziesz do tej samej wody. Raz upadłeś yy, na pewnej rzeczy, okej. Minęło trochę czasu, znowu upadłeś na tej samej rzeczy, ale sytuacja już była trochę inna.
Mhm.
Ponieważ już... Eh. Może ja przejdę do innej rzeczy, do innej kwestii. Dlaczego w ogóle upadamy? Dlaczego w ogóle są takie grzechy, które nas zniewalają, mimo że my ciągle lądujemy na kolanach, prosimy, mając prawdziwą skruchę, Jego dar. Dlaczego one takie są?
Wydaje mi się, że dlatego, że nie rozumiemy, albo wydaje nam się, że, że to nie jest grzech do końca. Albo to nie jest takie wielkie. Nie rozumiemy, że jest to złe. Bagatelizujemy pewną sprawę.
A co za tym idzie, bagatelizujemy też ofiarę poniesioną przez Chrystusa na krzyżu.
No.
To też się z tym wiąże, nie?
No właśnie, że widzimy, okej, to jest fajne, to jest przyjemne, podoba mi się to, no to sprawię sobie tą przyjemność, no Pan Bóg przecież zrozumie, no bo to jest dla mnie takie fajne, to jest takie przyjemne. No to On jest łaskawy, tak, On jest łaskawy, On zrozumie to.
On jest łaskawy.
No problem polega na tym, że no nie, nie, to w ten sposób nie działa. E- I musisz sobie uświadomić, że no, no, no trzeba zerwać tą, tą linię. Musisz zrozumieć, że, że to nie jest dobre. I niestety czasem jedyną metodą jest na to, żeby zrozumieć, jest upaść naprawdę nisko. Ale są lepsze metody. Poznać życie Chrystusa i karmić się Jego słowem, co cię będzie pomagało ci wygrać w takich sytuacjach. Ponie...
Odnośnie, tak, odnośnie życia Chrystusa, Ewangelie są w sumie w tym zakresie dosyć szczątkowe, ale jest napisane na pewnym miejscu, że Chrystus był we wszystkim doświadczony.
Mhm.
Jeżeli we wszystkim, to znaczy we wszystkim. No, obojętnie z czym ty masz dziś problem, to Jezus też był w tym doświadczony. No powiesz mi, no dobra, nikt Jezusowi nie proponował yy, skręta, nie? Na przykład. Ale jeżeli byśmy spojrzeli, prawda, na yy, bazę tego yy, pragnienia, prawda, wypalenia i tak dalej, to mógł być kuszony z, tak.
Tak.
z czymś innym, prawda, ale na tej samej podstawie, na tej samej bazie, no.
Proponowano mu ten napój, co Biblia tłumaczy jako ocet na krzyżu do, do uśmierzenia bólu. I odmówił.
Na przykład.
Zamoczył i, i, i odmówił, nie wypił.
Na przykład, na przykład, tak.
Zamoczył usta i nie wypił. Bo chciał pozostać trzeźwy w swoim umyśle, żeby móc mimo wszystko rozumieć, co się dzieje dookoła niego, żeby diabeł nie miał do niego dostępu.
Tak. No, no każdy grzech. No jest napisane, że we wszystkim, oprócz grzechu był doświadczony, może nie każdy grzech, ale no każda pokusa, każdego rodzaju, o, bo dotykała.
To znaczy wszystkim. Tak.
No, no tak. Tak, odpo- odpowiedzieliśmy w sumie na pytanie.
Tak. Tak, jeszcze tak szybko podsumowując, jeśli...
Tak.
Tak, Pan Bóg wybacza takie grzechy. Pan Bóg...
Nawet recydywę.
Pan, tak, Pan Bóg, tak. Pan Bóg wybacza i gwarant... mówię ci na przykładzie moim, że jak będziesz za każdym razem okazywał tą skruchę, o której mówi Biblia, i mimo tego, że upadłeś, sięgał do Biblii i dalej był z Bogiem, a nie myślał, o teraz On mnie odrzucił, to ja idę, to ja sobie teraz idę w grzech całkowicie, ale mimo to sięgaj do Biblii, czytaj. Mimo to, to gwarantuję ci, że ten grzech odpadnie. To może trochę potrwa, potrwać. Nie mówię, że to musi być od razu, ale Pan Bóg ci to zabierze. Na pewno.
Tak.
Zabierze, hm. Może być, że kiedyś znowu upadniesz. Taka jest nasza natura.
Tak. Ale jak masz w nim zaufanie, to się nigdy nie zawiedziesz, jak to w Izajasza jest napisane. Myślę, myślę, że to, to, to jest tyle. Pan Bóg tak wybacza notorycznie popełniane grzechy. Musisz zrozumieć, na czym, że jest to złe i uwierzyć, że trwając w nim, On cię z tego uleczy.
No.
No. I to mówię na swoim przy-, własnym przykładzie. Gwarantuję ci to. Gwarantuję ci to, bo sam to przeżywam w swoim życiu, doświadczam.